220 najmłodszych mieszkańców Wawra znajdzie miejsce w nowym, właśnie otwartym przedszkolu. Jego zwiedzaniu towarzyszyło wiele atrakcji. Przedszkole zostało wyposażone nie tylko w nowoczesne urządzenia multimedialne, ale jest również w pełni przystosowane do potrzeb dzieci niepełnosprawnych. Przeniosą się tu m.in. dzieci z oddziałów integracyjnych przedszkola w Centrum Zdrowia Dziecka. Będą też 3 oddziały ogólnodostępne. Od 2007 roku ilość miejsc dla przedszkolaków w stolicy zwiększyła się o 13 tysięcy. Niedaleko bramy na ulicę Kanonią, w starej galerii Związku Polskich Artystów Fotografików na Placu Zamkowym, wystawa Zbigniewa Wichłacza Bramy miasta. Zbigniew Wichłacz, profesor łódzkiej filmówki, autor zdjęć do ponad 40 filmów dokumentalnych oraz kilkunastu filmów fabularnych, w klimatach zdecydowanie filmowych prezentuje bramy miasta, w których zatrzymał się inny czas. Niezwykłe dokumenty tego czasu można oglądać do 21 lutego. W Ursynowskiej Arenie podczas Balu Mistrzów Sportu ogłoszono wyniki 14. już plebiscytu zorganizowanego przez miasto na najlepszych sportowców Warszawy. Paweł Korzeniowski był drugi, a pierwsze miejsce zdobyła Anita Włodarczyk z RKS Skra Warszawa. Trenerem roku został Krzysztof Kaliszewski, osobowością sportową ksiądz Mirosław Mikulski, a najlepszym sportowcem niepełnosprawnym Marta Fidrych, szermierka na wózkach. Gratulujemy! W Zamku Królewskim warsztaty opowiadające o świecie bogów, bogiń i herosów, czyli o motywach mitologicznych we wnętrzach zamku. Rzeczywiście, mając dobre oczy i wiedząc, gdzie patrzeć, można wiele odkryć i wiele się dowiedzieć. A następnie, posługując się m.in. greckim alfabetem, stworzyć wizerunki własne, które można było zabrać do domu.
Lód na torze przygotowano bardzo starannie. Po raz 32 na torze łyżwiarskim Stegny odbyły się Mistrzostwa Polski w wieloboju sprinterskim oraz Mistrzostwa Polski Masters. Biegano na 500 i na 1000 metrów, a w biegu Masters na 1500. Wśród kobiet zwyciężyła nasza olimpijka Katarzyna Woźniak, której podobnych sukcesów życzymy w Soczi. Wśród mężczyzn wygrał Piotr Puszkarski.
www.um.warszawa.pl.